Hej! Na pewno każdy z Was słyszał o kreskówkach z serii Avatar Legenda Aanga i Legenda Korry. Ale czy wiedzieliście, że również Wy możecie zostać magami? Istnieje polski serwer avatar m c kropka p l, na którym każdy gracz wybiera jedną z pięciu dostępnych mocy. Umiejętność tkania wody, ziemi, ognia, powietrza albo technikę blokady chi. Zapraszam do oglądania. Jako pierwszej przyjrzymy się magii powietrza. Ta ścieżka rozwoju jest przeznaczona dla graczy, którzy lubią szybką i mobilną rozgrywkę. Magowie powietrza skupiają się na dużej ilości szybkich ciosów, a stosunkowo małą ilość obrażeń nadrabiają niesamowitą mobilnością, dzięki której są w stanie uciec cało praktycznie z każdego starcia. Ci bardziej zaawansowani potrafią nawet unosić się na słupie powietrza czy swobodnie latać, wykorzystując umiejętność tkania chmur. Posiadają również pasywną zdolność, dzięki której skaczą wyżej i nie otrzymują obrażeń od upadku z wysokości. Następnie przyjrzyjmy się magii wody. Moim zdaniem najbardziej uniwersalnej, a zarazem wymagającej ze wszystkich magii dostępnych na serwerze. Spytacie pewnie dlaczego. Odpowiedź jest dość oczywista, ponieważ aby używać większości umiejętności, musimy mieć dostęp do źródła wody. Możemy czerpać ją jednak z otoczenia, na przykład ze znajdujących się w pobliżu roślin. Magowie wody zadają stosunkowo dużo obrażenia i potrafią świetnie się bronić. A mistrzowie mają nawet dostęp do mrocznej techniki, jaką jest magia krwi. Jeśli jesteś graczem, który potrafi dopasować się w walce do każdego środowiska, to ta ścieżka rozwoju jest właśnie dla ciebie. Z kolei magia ziemi jest dużo bardziej nastawiona na defensywę. Jej użytkownicy potrafią z łatwością przystosowywać pole walki do swoich potrzeb, tworzyć ściany, kopać tunele i blokować ataki. Nie dajcie się jednak zwieść, bo zaawansowani magowie ziemi są bardzo mobilni i potrafią posługiwać się magią lawy, która w kilku atakach jest w stanie pokonać przeciwnika. Jeśli lubisz styl gry, w którym to ty ustalasz zasady, to ta droga jest zdecydowanie dla ciebie. Magia ognia jest znana z intensywnego i agresywnego stylu walki. Pomimo że posiada kilka ruchów obronnych, większość pojedynków kończy się bez potrzeby ich użycia. Magowie ognia skupiają się na zadawaniu dużych ilości obrażeń. Mistrzowie znają również śmiercionośną technikę tkania błyskawic. Jeśli lubisz pojedynki i agresywny styl gry, już wiesz, co powinieneś wybrać. Jeśli żaden z wymienionych żywiołów do ciebie nie przemówił, zastanów się nad rozpoczęciem nauki techniki blokady chi. Tak zwani blokerzy są znani z niesamowitej mobilności dorównującej magom powietrza. W kilku ciosach potrafią zablokować umiejętność tkania innych magów. Posługują się też gadżetami, potrafią stawać się niewidzialni czy używać bomb dymnych. Kiedy zbliżą się do jakiegoś maga, pojedynek jest praktycznie zakończony. I to wszystko w tym filmiku. Podejmijmy się teraz takiego wyzwania. Udowodnijcie w komentarzach, że to właśnie wasza magia jest najsilniejsza. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.